Witajcie kochani, oto wasza królowa Patty. Zapraszam dziś was do mojego zamku. To będzie królewski dzień, królewska rutyna. Zobaczycie sobie, jak rządzi królowa w Brookhaven. Także zostawcie łapeczkę do góry, jeśli chcielibyście dołączyć do królewskiej rodziny, to zapraszam na moją grupę z Robloxa Team PatiX. A dzisiaj zaczniemy sobie od śniadania, bo królowa musi porządnie zjeść, żeby być najedzona i mieć siłę, żeby się z tym wszystkim mierzyć, co jest na Brookhaven. Zapraszam do mojego różowego zamku, bo różowy kolor to kolor ulubiony królowej. Tak, zapraszam, proszę, rozgoście się widzowie. Zaraz przedstawię wam też moje dzieci, które prawdopodobnie może jedna z nich albo jeden z nich będzie następcą tronu. Dzisiaj może nie wiem, czy o tym zdecyduję, ale kto wie. Wow, jaki czerwony dywan. Dzień dobry, dzieci kochane, witajcie. Oto wasza mama królowa do was przyszła.
Dzień dobry, królowo.
Witajcie, witajcie, zobaczcie, poznajcie, to jest też pani, która nam pomaga, a to jest nasz kucharz. Dzień dobry, wasza wysokość, dzień dobry, pani Aniu, dzień dobry, pani Madziu. To są nasze pomoce kuchenne, ale nie tylko. One pomagają nam we wszystkim. Jeśli królowa o czymś zapomni, to ona ma obowiązek mi o tym przypomnieć. Oczywiście królowa jest łaskawa i wybacza wszystkim. To jeśli ktoś czegoś zapomniał, ale lepiej o niczym nie zapominać, bo <clears throat> królowa nie może zapominać. Dzieci już dostały jedzonko, bardzo się cieszę. W takim razie
Ja chciałam królewskie naleśniki i dostałam.
super, bardzo ładnie. Zapraszam was, widzowie, do mojej kuchni królewskiej. Wow, ale tutaj trochę jest bałagan. Bardzo proszę posprzątać w wolnym momencie. Wow, bardzo pięknie tu wszystko macie zjedzone. Moje dziewczynki, ja sobie zawsze zapisuję, jak one się zachowują, bo muszę wybrać następczynię tronu. Kubuś, mój syn jest trochę jeszcze za mały, ale pięcioraczki mają szansę też zająć tron, jak mnie już nie będzie lub będę za stara, więc ja sobie wszystko zapisuję, co one robią, która jest najlepsza, najmądrzejsza. No niestety tak trzeba patrzeć i tak trzeba decydować. Proszę wytrzeć sobie buźki oczywiście, odstawić ładnie sztućce, tak jak to was uczyłam. I teraz ja zjem śniadanie w samotności. Proszę iść.
Ja tutaj wszystko posprzątałam po sobie.
Bardzo dobrze, tak trzeba robić. Wszystko zapisuję. Teraz ja, królowa, zjem śniadanie sama. Muszę się nad tym wszystkim zastanowić, bo ostatnio w Brookhaven dzieje się tyle rzeczy, że muszę wprowadzić tutaj jakiś rygor, ale jeszcze nie wiem jaki.
Smacznego, mamo królowo.
Jeszcze jest mój piesek Milo, kochany, który oczywiście sobie tutaj obok mnie siedzi i myśli, że coś mu spadnie. Teraz królowa je. Miałem, proszę podać mi posiłek. Co wasza wysokość chciałaby zjeść? W takim razie, jeśli dzieci już poszły, poproszę o kanapkę, świeżą bagietkę, wie pani, francuską, jaką ja jem z pesto bazyliowym, z pieczonym kurczaczkiem grillowanym, ale już do góry mi. Dobrze, dostałam.
Dziękuję, bo tutaj pięcioraczki mi jeszcze latają. Jeszcze one są trochę nieokrzesane, takie muszę zapisać. Tato się nie nadaje chyba na następczynię tronu. Tato w ogóle biega coś. Nie, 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 tam mi się nie podoba. Trzeba słuchać rozkazów królowej, bo królowa jest tylko jedna. Dobrze, czy mogę zjeść w samotności? Proszę odejść, bo ja się muszę nad czymś zastanowić. Ja wiem, że ja wam dałam pracę i tak dalej, ale możecie już odejść? No dobra, jak musicie na mnie patrzeć, to patrzcie. Dobra, muszę się zastanowić. Co by tu wprowadzić na tym Brookhaven? Na pewno trzeba się pozbyć tego burmistrza. To po pierwsze, ale ostatnio wpłynął do mnie taki smutny list, słuchajcie, że komuś spalił się dom i potrzebuje naszej pomocy. Pomyślałam o tym, żeby zrobić taki charytatywny bal i na tym balu zebrać mnóstwo pieniędzy. I wiecie co? Też pomyślałam, że zrobię takie dni otwarte, otworzę drzwi do naszego zamku i wszyscy będą mogli przyjść do zamku, zobaczyć, jak my mieszkamy, wrzucić jakąś symboliczną kwotę do puszki i te pieniążki przeznaczymy właśnie dla tych biednych, którzy stracili dom. A wy będziecie mogli zobaczyć, jak żyje królewska rodzina. Milo, Milo, serio, ty mnie podsłuchujesz cały czas? Milo, no dobra, ale to jest pies. Takie są moje plany, no nie wiem, co myślicie. Królowa musi być sprawiedliwa, musi być potężna i kochająca, więc myślę, że to chyba jest dobry pomysł. Tak, dobrze. Ja zaraz będę musiała tu wszystko im powiedzieć, tym moim pokojówkom, żeby przygotowały dom, posprzątały i na dachu zrobimy bal. Dokładnie, zaprosimy wszystkich widzowie, także każdy, kto mnie teraz słyszy, niech dołączy do mojej grupy z Robloxa, każdy, kto chce być tutaj, niech zostawi łapeczkę do góry, a zaprosimy wszystkich widzów. Milo, Milo, weź już idź, dobra? <laughs> Milo cały czas za mną chodzi, to jest taki królewski pies. Musimy się do tego porządnie przygotować. Królowa nie chce nic, wiecie, ma być wszystko idealnie, nie może być to tak, wiecie, byle jak. Ma być wszystko idealnie. Różowe dekoracje, stoły, zaprosimy wszystkich. Otworzymy drzwi tego zamku, kiedy nigdy praktycznie tego nie robię. Zobaczcie, my mieszkamy na wyspie, która jest ściśle strzeżona. Nikt tutaj nie może wejść. Zobaczcie, jaki mamy zamek. Zrobimy bal, to jest dobry pomysł, dobry pomysł. Uzbieramy mnóstwo pieniędzy. A teraz dzieci! Czas na edukację! Proszę! Każda oczywiście następczyni lub następca tronu musi się dużo uczyć, ale nie tylko musi się uczyć królewskiego życia, ale musi się też uczyć szkoły. Normalnie edukacja, szkoła też jest. Trzeba chodzić do szkoły, ale moje dzieci mają szkołę zdalną, to znaczy uczą się w domu. Także dobrze, proszę przygotować tutaj biurka. Mam tak doświadczonych ludzi, że pani pokojówka jest nauczycielką, kucharką, sprzątaczką w jednym. Takich ludzi ja potrzebuję, tak? Ja takich ludzi potrzebuję. Muszę jednej osobie ufać i jedna osoba robi wszystko. Więc jeśli wy też tak umiecie, to oczywiście zapraszam do mojej grupy z Robloxa Team PatiX. Zapraszam do Rodziny Królewskiej. Otwieramy Wielką, potężną rodzinę królewską. No dobrze, czyli wszystko już jest, tak? Okej, proszę się uczyć. Amelko, gdzie jesteś, Amelko?
Ja tutaj mam inne zajęcia.
Amelcia? Tak, Amelka ma inne zajęcia, Kubuś się troszkę z nimi uczy, niech się uczą, a ja idę do swojego biura. Zobaczcie, to jest moje biuro! Tu mam mnóstwo książek swoich, mam też tam tajne przejście. Ale słuchajcie, dostałam ten list i nie wiem, co teraz zrobić. Musimy przygotować też święto rycerskie. Już niedługo, właśnie, rycerze będą mieli swoje święto. Muszę coś dla nich zaplanować, tylko co? Bardzo dużo rzeczy mam teraz w planach, nie dość, że bal charytatywny, to jeszcze turniej rycerski. I dziewczynki muszą się uczyć. Niedługo koniec szkoły, muszą wszystko pozdawać. Milo, co my teraz zrobimy? Mamy tyle na głowie. Może powinniśmy kogoś jeszcze zatrudnić. A tobie się nie chce, siusiu? Dostałam też jakiś list. Tych listów codziennie przychodzi tyle, ale tutaj moja pokojówka przyniosła i powiedziała, że to jest ważne. Słuchajcie, otworzę go i przeczytam. Co tu jest napisane? Jakiś spisek w brookhaven? Co? Jaki spisek? Ej, Milo, zobacz, jakiś spisek w brookhaven? Co tu jest napisane? Nic nie rozumiem. Chyba będę musiała to do swoich specjalistów wysłać. Muszą naprawdę sprawdzić ten list, bo to może być jakieś kłamstwo, jakiś skam. Ktoś może oszukiwać tylko po to, żeby królowa wyszła. A królowa nie wychodzi, jeśli nie ma takiej potrzeby. Wiecie co? Musimy rozwikłać tą sytuację. Cóż tutaj jest jakiś spisek na brookhaven. Ktoś wprowadza chaos i panuje jakaś dezorientacja wśród ludzi. Coś musimy temu zaradzić. Milo, dobrze, że tutaj jesteś ze mną. Ty mi tak pomagasz, zobaczcie jaki słodziak. Królewski piesek Milo, kochany, wspaniały. Dobra, to się należy do mojej tej. Idę jej to zanieść. Musi to przeczytać i musi podać to dalej do moich ochroniarzy, żeby w razie co nikt się tutaj nie zbliżał. Bo jak spiskowcy się tutaj dorwą do zamku, to będzie źle. Poproszę ciebie na słówko, dobrze? Na momencik, jedną osobę. Chodźcie, chodźcie tu, chodźcie. Słuchajcie, dostałam taki list niepokojący. Nie wiem, która z was mi go przyniosła, ale słuchajcie, to jest coś napisane.
Przepraszam, ale nie mamy nauczyciela.
Dobrze, dobrze, już zaraz przyjdzie. Ktoś musi iść do dzieci. Proszę się tą sprawą zająć natychmiast i proszę także... Dobra, niech rozpoczną się przygotowania do balu. Proszę natychmiast, żeby na dachu pojawiły się dekoracje. Musimy to zobaczyć. Ja muszę ocenić, jak to będzie wyglądać. Musi być wszystko na tip-top. Dobrze? Jasne, to mi się podoba. Dziękuję. A teraz z dziećmi idę na konie. Dzieci! Halo, dzieci, już macie skończone wszystko. Koniec lekcji na dzisiaj. Matematyka skończona. Zapraszam teraz, pójdziemy na dwór i będziemy jeździć na koniach.
Ja kocham koniki.
Dobrze? To zapraszam, musimy ćwiczyć.
Uwielbiam jeździć na konikach.
Bo każda królowa i król musi umieć jeździć na koniu, dokładnie, więc teraz pokażemy wam, jakie mamy piękne tutaj konie. Płyniemy teraz statkiem, ponieważ chcemy pojeździć na koniu, musimy potrenować. Mamy taki statek, widzicie? Jaki fajny, taki królewski. Teraz tu się zatrzymamy i możemy wyskoczyć. Jesteśmy już na drugim lądzie naszym. Ojej, królowa nie może zmoczyć sukienki.
Jak my teraz wyjdziemy, mamo?
Nie wiem, no trudno, chyba trzeba będzie jednak zmoczyć sukienkę.
Nie, nie, nie skacz, mama!
Nie mam skakać?
Nie możesz! Nie!
No nie wiem, chyba muszę. Uwaga, zaraz przeskoczę. O, jestem, jakoś się udało, dziękuję. Jestem, nie zmoczyłam sukienki. Teraz bierzemy naszego konia i będziemy jeździć. Musimy go pielęgnować, musimy o niego dbać. Więc ja wsiadam, zobaczcie, jakiego mam konia. Ja nawet mogę mieć takiego fajnego chyba. Czekajcie, gdzieś tu można zmienić. Patrzcie, o, tutaj mogę. Patrzcie, jakiego mam fajnego. Ej, nie mogę... Czemu nie... O, dobra, teraz dodałam sobie jakieś tu. Zobaczcie, jak fajnie. On jest taki piękny. Mogę mu dodać takie różowe, widzicie to? Mam takie kwiatki na koniu. O, zobaczcie, mam konika w kwiatki. Ale super. Nie umiem jeździć na koniu, to się trzeba nauczyć. Dobra, zapisuję sobie. Kuba, bo ty nie będziesz następcą tronu, jak będziesz mi tak pyskować.
Ja umiem jeździć na koniu.
Amelko, jak pięknie ty jeździsz, cudownie. I
Patataj!
teraz jedziemy na koniu. Każda królowa w swoim życiu musi umieć jeździć na koniu i każdy król też. Więc proszę bardzo, teraz robimy rundkę i tutaj biegniemy. Zobaczcie, mój konik to jest, nie wiem, Tiffy. Tiffy tak się nazywa. I zobaczcie, jak on sobie super radzi. Patataj, patataj, patataj. Zobaczcie, jak on super robi, jakie wydaje fajne dźwięki. Patataj, patataj. Jak ci, Amelko, idzie? Jak ci idzie, dziewczynki?
Galopuję z moim konikiem.
Super! Patataj, patataj. Zobaczcie, jak on skacze.
A mój konik lubi wchodzić do wody i moczyć swoje kopytka.
Wow! O, super! Mój nie za bardzo przepada za tym, ale zobaczcie, Kuba, jaki ma fajny konik. Ale ekstra, super. Każdy ma swoje... A zobaczcie, Krysia ma czarnego konia! Wow, ale super.
Lesia wszystko musi mieć celne.
Tak jest, ale słuchajcie, nie możemy za długo jeździć na konikach, dlatego że musimy wracać, ponieważ będziemy organizować bal w naszym zamku i będą mogli nas odwiedzić wszyscy.
Będziemy mieli bal?
Będziemy mieli bal. Musimy wracać, musimy pomóc.
A z jakiej okazji?
Z okazji tego, że komuś w Brookhaven spalił się dom i poprosił królową o pomoc.
Co?
Nie mogę tak tego zostawić, jestem królową wszystkich obywateli Brookhaven, muszę im pomagać.
Płonął dom? Szybko, królowo, musimy jechać im pomóc.
To idziemy, musimy pomóc im i ja będę patrzeć na wasze zaangażowanie, bo to jest bardzo ważne. Tak jest, ale musimy też uważać na tych buntowników, spiskowców, którzy chcą nam przeszkodzić w zrobieniu super balu. Na pewno im na to nie pozwolimy.
Wiem, królowa musi się zatrzymać, jeszcze zapisać. Więcej rycerzy, tak, więcej ochrony, więcej rycerzy potrzebnych jest, jeśli chodzi o to wydarzenie, tak? Musimy zapewnić wszystkim bezpieczeństwo. Dobra, lecimy teraz, wracamy na statek. Wracamy wszyscy na statek, musimy pomóc w dekoracjach, musimy pomóc i zobaczyć, jak tam idzie moim pracownikom. Dobra, zsiadamy z koniów. Ej, co ja zrobiłam? Z koniów! Konie! Konie gdzie są? Ja chcę wyjść tu. No i dobra. Koniki odstawione. Dobra, i dajemy teraz jeszcze raz. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Jak to możliwe, że coś królowej nie weszło? O nie. Nie mogę teraz. Dlaczego nie mogę teraz zrobić tej łódki? O, dobra, jest dopiero. Zobaczyłam swoją sukienkę. Widzicie, królowa czasem też jest nieporadna. No ale zdarza się najlepszym, prawda? Kubuś, ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żebyś ty prowadził. Ja prowadzę. Alo, dobra. Jesteście? Koniki są? Dobra, koniki zostawione.
Wszyscy są!
Dobra, to wracamy. Kubuś! Coś ty wypadł, no nie wierzę, ty na pewno nie będziesz następcą tronu, bo tobie nic nie wychodzi. Ty się co chwilę gubisz.
A, jakie super słoneczko na górze.
No, cudne słoneczko, jest przepiękne. Ech, ale mnie denerwują te dzieci, naprawdę to nie jest łatwe wcale. Okej, dobra, wysiadamy. Koniec, idziemy zobaczyć. Dobra, już trudno z tą sukienką, zmoczyła się. A, pff. Nie, nie fajnie, nie fajnie. Ech, dobra, już jestem. Królowa wróciła, już muszę się uspokoić. Idziemy zobaczyć, dziewczynki. Będzie organizowany niedługo bal charytatywny.
Kubuś, nie można jeździć po zamku na deskololce. Co wy robicie?
Właśnie, Kubuś. Królowa wróciła! Pracownicy, gdzie jesteście? Idę zobaczyć, jak oni tu udekorowali. <gasps> Jak przepięknie! Cudownie, pięknie, bal charytatywny. Zadzwonię do królowej. Dzień dobry, dzień dobry. Już jestem. <gasps> Jestem pod wrażeniem, naprawdę bardzo ładnie tutaj wygląda. Myślę, że będziemy mogli tutaj wpuścić gości. Tak, bardzo mi się podoba. <gasps> Wow, super. Amelko, jak ci się podoba? Myślisz, że jest ładnie?
Ale tu jest ślicznie.
Bardzo dobrze, spisałyście się, super. Wyszło wyśmienicie, jestem bardzo zadowolona. Jeszcze tutaj jakieś dodatki, myślę, że coś tu jeszcze dodamy. Trzeba catering zamówić. Dobrze, ja teraz bym... To jest pokój Kubusia, muszę ocenić porządek. Dobra, tu jest trochę... Kubuś, skąd ty masz tyle złota? Powiedziałam, że to ma być w skarbcu trzymane, a nie tutaj. Ja nie mogę. Czy ty musisz mieć tutaj złoto, jakby ktoś przyszedł i nas okradł? A tu? Tu jest... Co tu jest? Milo, ile ty masz tu jedzenia? Trzeba to wszystko natychmiast posprzątać. Pięcioraczki, idę zobaczyć wasz pokój. Co? Jaki tu jest bałagan? Kto wam pozwolił jeść w pokoju? To jest zabronione w królewskim domu. No nie, znowu złamaliście zasadę. Dobra, idę do swojego pokoju odpocząć. Muszę się nad tym wszystkim zastanowić. Tylko u mnie jest cisza, spokój i porządek. Zakaz wejścia. Tu nie można w ogóle wejść, tu jest tylko mój pokój. Zobaczcie. Cisza, spokój, można się przejrzeć.
No dobra, ale słuchajcie, jeśli chcielibyście zobaczyć, jak będzie wyglądał nasz bal, jak będzie wyglądał turniej rycerski i jakie mamy bogactwo w domu, bo my mamy w lochach pochowane w skarbcu i nie tylko pełno złota. Także subskrybujcie kanał, jeśli chcielibyście zobaczyć kolejny odcinek z Rodziny Królewskiej, a na pewno się taki odcinek pojawi. A teraz czas na sprzątanie! Złamaliście kolejne zasady! Czemu zrobiłaś bałagan? Dokładnie! Wyłączyć muzykę, posprzątać i wreszcie należy się respekt dla zasad królewskich. Wy jeszcze tego nie wiecie? Do roboty się wziąć!
Nie, królowo, my wiemy.
To proszę się wziąć do pracy. Jestem waszą mamą, ale też jestem królową. A królową trzeba szanować. Królowa pilnuje porządku w królestwie.
Ja będę wszystko sprzątała.
Wychowuje księżniczki i księciów. Ale też wychowuje następczynię tronu bądź następcę, więc musicie się strzec.
Królowo, słyszałam, że chyba coś uciekło z naszych lochów.
Słucham. Co? To niemożliwe! Skąd ty taka mała Amelko byś wiedziała, że coś uciekło z naszych lochów? O nie! Trzeba wezwać straż! Wezwać straż! Rycerzy szybko potrzebne! Potrzebujemy wsparcia!
Alarm!